Pozycja trzy tysiące dwieście osiem. Jest to rzadszy nominał monet oleśnickich, mianowicie jeden krajcar. Tu pod popiersiem widoczne oznaczenie nominału. Przy czym nie sam nominał jest tutaj, yy, czyni atrakcyjność tego egzemplarza, a jego piękny stan. Jest to mennicza jednokrajcarówka Chrystiana Ulryka z właśnie mennicy w Oleśnicy. Piękny stan zachowania, co widać na zdjęciach. Jest to odmiana z W I w legendzie, w tytulaturze władcy, ale też na niniejszej aukcji mamy drugą odmianę tego, tej monety, mianowicie również menniczą sztukę z odmianą W T. Proszę zobaczyć, jak pięknie gra połysk tej monety. Pozycja trzy tysiące dwieście dziewięć. Jest to egzemplarz z W T. Cena wywoławcza sto pięćdziesiąt złotych, nota M S sześćdziesiąt trzy. I egzemplarz z odmianą W I, pozycja trzy tysiące dwieście osiem, N G C M S sześćdziesiąt trzy. Cena wywoławcza również sto pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy.